Najzdrowsze i bych powiedzioł chyba najchudsze miynso wołowe to polędwica wołowŏ. Ludzie sie czynsto zastanawiajōm, a dlaczego wołowina musi dojrzewać? No musi dojrzewać, żeby była bardzij luźnŏ i delikatnŏ i sprężystŏ, a najlepszŏ je wtedy, kiedy podojrzewŏ 2-3 tygodnie. Kere kawałki i czymu sōm najlepsze na stek? No ja, najlepszy je ribeye, tomahawk i rostbef. A czymu? Bo je najtłuściejszy, majōm przerosty. A jak rozpoznać takigo dobrego steka? No to trzeba ucisnōńć ta wołowina i ôna powinna być takŏ sprężystŏ, mieć niesamowicie wyrazisty zapach, słodkawy, a niy kwaśny. Bo kwaśny to znaczy, że ôna już je starŏ po prostu. A najlepszŏ polędwica i przepis na ta polędwica po prostu je na strōnie gerlach.pl.